Cześć, witam dnia 27 kwietnia w 31 dniu prowadzonego przeze mnie eksperymentu Dieta Doman. Dzisiaj jest środa, wczoraj wróciłem z Polski, wszystko wraca do normy. Codziennie już teraz będzie ważenie i myślę, że wszystko będzie przebiegało bez zakłóceń. Najpierw przegląd sylwetki, ważenie. W trakcie tego pobytu, tak jak już mówiłem, wypiłem no, znacznie, znacznie więcej alkoholu niż powinienem, ale to było 3 dni same przyjęcia i jakieś wizyty i rewizyty i tak dalej, uroczystości. No i bardzo dużo zjadłem, natomiast oczywiście wszystko było poza dietą. Natomiast jednej rzeczy, której nie złamałem, no to nie jadłem po godzinie 8 wieczorem. I druga sprawa to to, że ćwiczenia wykonywałem wszystkie mięśnie brzucha i pompki, natomiast nie robiłem, nie biegałem. Nie miałem tego biegu, który był w niedzielę, to zrobię to dzisiaj nadrobię. No nie jest tak strasznie źle. 97,3. Mimo tego wczorajszego spaghetti olbrzymiego. 97,3. No nie jest źle. Także uważam, że na koniec tygodnia, czyli po miesiącu, mogę przyjąć, że jest to 7 kg jakieś, wliczając to święta. Także ja sobie dzisiaj na śniadanko dwie kromeczki chlebka z masłem, serem i tam takie po dwa plasterki kiełbaski, dwa takie mniejsze pomidorki pokrojone, czyli dużo pomidorków. <clears throat> Jajecznica na boczku, dwa jajka, taki duży plaster boczku pokrojony. Także ja sobie to teraz w spokoju zjem, nagram, no i do zobaczenia. Witam. Jestem w tej chwili po biegu. To jest bieg zaległy za zeszły tydzień, bo będąc w Polsce, no niestety nie miałem warunków do biegania, nie miałem sprzętu. Także bieg za zeszły tydzień został zaliczony dzisiaj. Oczywiście cały czas w trakcie pobytu w Polsce robiłem pompki mięśnie brzucha. W zeszłym tygodniu miałem 35, a od tego tygodnia mam 40 mięśni brzucha. Pompek, mięśni brzucha było 45, teraz jest 50 w tym tygodniu. Czyli na ten tydzień mam 40 pompek i 50 mięśni brzucha. Ja sobie założyłem, jak pamiętacie, ja sobie założyłem na początku Że wystartowałem z 20 mięśni brzucha i 30 pompek i dokładam sobie progresywnie po 5. No, ważne jest, żeby ten progres, pilnować tego progresu. Jeżeli ktoś sobie założył 5, a robi 3, a czuje, że to jest za dużo, to może sobie zmniejszyć na 3 czy 2. No ważne, żeby ten progres był, żeby o tym myśleć, że tak mamy zrobić i robić to, czyli realizować plan. Również ta liczba początkowa, tak jak wielokrotnie powtarzałem, mogła być dowolna, czy może być dowolna. Można zacząć z 10, z 5, nieważne. Ważne, żeby był progres i żeby ten progres pilnować, żeby on był realizowany. Natomiast jeżeli się w jednym dniu nie zrobi na przykład pompek i mięśni brzucha, bo wyjątkowo nie ma czasu, no to wtedy w drugi dzień trzeba by było zrobić dwie serie. Tak samo bieg, i jest to jeden bieg w tygodniu, no ja postaram się gdzieś tak za jakieś 2 tygodnie, 3 tygodnie może dorzucić drugi bieg. Jeden jest obowiązkowy, jak się da, to można robić dwa. Także ja się żegnam w tej chwili. Po odpoczynku zjem sobie drugie śniadanko, czyli do zobaczenia w trakcie drugiego śniadanka. Czas na drugie śniadanko. Tradycyjnie kornerek z całą łyżką otrąb pszennych i taka mieszanka owoców, kiwi całe, taki malutki pomarańcz, pół jabłuszka, bo taki kawałek tutaj był, to sobie ubrałem. Ja sobie to teraz zjem. I no zapraszam na obiadek. Dzisiaj na obiadek będzie goloneczka. Przywiozłem sobie z Polski golonkę. No nie będzie to dużo, ale taka bez kości fajna, uwielbiam. Natomiast no wiadomo, że to nie mogą być. Mam dwie w jednym opakowaniu, zjem jedną. Kiedyś bym zjadł dwie. No także powolutku już myślę, żeby już na pewno następna porcja spaghetti, która będzie, nie będzie taka wielka. Ale spaghetti będzie. Będzie pizza, będzie hamburger, będzie wszystko. Tylko po prostu w mniejszych porcjach. Tak jak to zrobiłem z McDonaldem, z hamburgerem. Po prostu jem go z sałatką George, bez frytek, nie ma problemu. Pizza kiedyś była duża, teraz, no czasami bym zjadł dużą, ale jest połowa plus sałatka. Goloneczki kiedyś zjadałem dwie, no dzisiaj już zjem jedną. 2 dni temu, wczoraj zjadłem taką wielką michę spaghetti, następnym razem będzie pół. I to na tym polega, że ja sobie będę... A, to jest właśnie miska. Wczoraj miałem taką porcję, jak jadłem kiedyś, przy czym ta porcja kiedyś była jeszcze większa, bo w tej szklanej misce powiedzmy ten sos z mięsem wystawał ponad jakby brzeg miski. No wczoraj już była ciut, ciut mniejsza niż zawsze, a teraz będzie ten. No na tym to polega, że w tym miesiącu, w drugim miesiącu skupiam się, dzisiaj jest 31 dzień, skupiam się po prostu na powolnym, powolnym zmniejszaniu porcji. W niektórych przypadkach już mi się udało, jak jajecznica, jak chleb powiedzmy, no już 3 kromki są mniej więcej, maksymalnie, a chciałbym jeszcze zejść z chlebem do 2.
Co jeszcze mi się udało zmniejszyć? No na przykład ten McDonald's, ta pizza, no one już nie będą mniejsze. No, kilka rzeczy jeszcze będę zmniejszał. No przede wszystkim na pewno w tym miesiącu, w trakcie tego drugiego miesiąca już zmienię tą miseczkę na zupę, na te inne rzeczy. Nie będzie ta wielka szklana miska, tylko będzie to mniejsza. No na tym mniejsza miseczka i na tym właśnie polega cała strategia, cała logika tej diety. Przy czym ani raz nie byłem głodny. Mam tutaj wodę, gdy potrzeba, popijam wodę. Ćwiczę mięśnie brzucha, brzuch się zmniejsza. No ja myślę, że w tym miesiącu już efekty powinny być piorunujące. Tak powinno być, że będę zadowolony. Także ja sobie to spokojnie teraz zjem, nagram oczywiście i do zobaczenia w następnym filmie. Teraz obiadek. Dzisiaj przywieziona z Polski goloneczka bez kości. 6 takich kartofelków gotowanych z wody. I takie ogóreczki kiszone. No i goloneczka. A oprócz tego kubek żurku. Także no, kolejne kaloryczne danie. No ale będzie troszeczkę może mniej na kolację. Ja zalecam mocne śniadanie, jak to się mówi w cudzysłowie. Najwięcej kalorii, energii ma pochodzić z obiadu, to jest oczywiste. A kolacja powinna być lekka. Obowiązkowo sałatka George plus kromeczka, później pół kromeczki chlebka z serkiem na przykład i z szyneczką. Czegoś dobrego, ale w małych ilościach, plus miska sałatki. Natomiast obiad jest to podstawowe danie, drugim w kolejności jest śniadanie, bardzo delikatny jogurcik, czyli delikatny posiłek jako drugie śniadanko, no i kolacja, przede wszystkim te warzywa i powiedzmy doprowadzę do tego, że to będzie pół kromki chlebka. Na razie jeszcze będzie jedna lub coś tam, no ale obiad jest podstawa. No takie jedzonko, no myślę, że mi da energię na cały dzień. Także ja się w tej chwili zabieram do jedzenia, nagram to oczywiście i do zobaczenia w trakcie kolacyjki. Czas na kolacyjkę. Tradycyjnie sałatka George, ogórek, pomidorek, sałata i biały tarty ser, kromka chlebka z masłem i serem i szyneczka. To już są maksymalnie 3 kromki. No, w ciągu następnego miesiąca będę starał się zredukować do 2 może, a w trzecim miesiącu będzie to 2 do 1,5. Na koniec chciałbym zakończyć, tak jak już mówiłem, 1,5 kromki dziennie, maksimum 2. No i co? Ja sobie to będę jadł, nagram to i zapraszam na jutro na śniadanko.